Dzień dobry. Mm. Wieczór. Z pewnością znacie te dwa powiedzenia, jak cię widzą, tak cię piszą oraz diabeł tkwi w szczegółach, a ich zwieńczenie, scalenie czy też wspólnym mianownikiem jest OnePlus Nord trzy. Hmm. Wiele osób uważa, że przynajmniej w obecnych czasach nie ma logicznego sensu w zakupie nowego flagowca, bo wiele smartfonów za dwa, dwa i pół do trzech tysięcy złotych, a więc pośrodku idealnie plasuje się dzisiejszy Nord trzy, robi prawie wszystko tak samo dobrze, co droższe flagowce. I ja po części pod tym się podpisuję, ale z racji, że każdy kij ma dwa końce, nie. Powiem szczerze, że na Norda trzy czekałem z wielkim zniecierpliwieniem. Nord jeden był mizerny. Nord dwa w jednym słowie był underdogiem, by rok później dwa T okazał się ponowną miernotą, więc logicznym jest, że od Norda trzy po kolejnym roku oczekiwania chciałem czegoś więcej i po premierze, patrząc na te niemalże symetryczne, turbo cienkie ramki robiące niemałe wrażenie nie tylko w swoim, ale też i zauważalnie droższym segmencie, zbudowało solidne fundamenty pod materiał. A przypomnę, jak cię widzą, tak cię piszą. Ekran to wizytówka Norda trzy, gdzie parametrami cyferkami nie odstaje od najlepszych. sto dwadzieścia herców AMOLED Full H D plus z jasnością maksymalną według mojego pomiaru dwa tysiące sto dziesięć luksów piku, czyli prawie tyle, ile mają najlepsze flagowce. Problemem jest jego rozmiar. Urósł sześć przecinek siedem dziesiątych cala, więc to kolejny ogromny smartfon i nawet mimo tych cienkich ramek, trójkę niewygodnie trzyma się w dłoni za sprawą modnej, ładnej, ale niepraktycznej płaskiej plastikowej ramy. Dalej skrywa praktyczny, świetny suwak powiadomień, przez co pracowanie z nią nie jest tak przyjemne, jak mogłoby być, bo dwie rzeczy zrobiły na mnie niemałe wrażenie. Po pierwsze przyciski. Niby tylko przyciski, ale mają bardzo fajny, rzadki, wyrazisty zero-jedynkowy klik oraz wibracje. Ich precyzja, moc, wyrazistość i sposób wibrowania są lepsze niż w niejednym flagowcu, powodując dużo przyjemniejszą interakcję z nakładką Oxygen O S trzynaście opartą na Androidzie trzynastym. Sam system działa płynnie, choć niejednokrotnie zdarzały się randomowe redukcje klatkażu na sześćdziesiąt herców, bądź też po prostu szarpanie interfejsu, ale okej, może jest to kwestia tego popularnego w aktualizacji to poprawimy i zoptymalizujemy to pod procesor MediaTeka Dimensity dziewięć tysięcy z pamięcią U F S trzy kropka jeden i całość zasilana jest przez ogniwo pięć tysięcy miliamperogodzin, które w benchmarku daje naprawdę bardzo przyzwoite dwanaście godzin, jak dobrze pamiętam, ale tak jak mówiłem, diabeł tkwi w szczegółach. W codziennym dla mnie normalnym użytkowaniu, czyli L T, tak jak zawsze testuję i użytkuję jak normalny Kowalski, bez urazy Kowalski, uzyskiwałem S O D na poziomie trzech godzin. Może w porywach do czterech, ale samych czterech godzin nie uzyskałem. Te, pirzu, ale inni mówią, że jest git. Więc żeby rzetelności recenzenckiej Polakowi Rodakowej stało się zadość, napisałem do X-Komu, że potrzebuję jeszcze jedną sztukę sklepową Norda trzy, bo mówię, może mam wadliwą sztukę i prawdopodobieństwo, że mam dwie wadliwe sztuki, Rośnie. Pirzu, spokojnie poczekaj na aktualizację i dosłownie w dniu, kiedy stwierdziłem, e, kończę testy, bo pojawił się, bo pojawił się dosłownie, może nie dosłownie, ale naprawdę przekozacki Nothing Phone dwa, tak ładnie go postawię e, pionowo. Pojawiła się gigabajtowa aktualizacja, jednego Norda nie zaktualizowałem, więc powiem wam, co ona e, poprawiła. Oczywiście najnowsze łatki bezpieczeństwa na lipiec, poprawiono stabilność systemu oraz performance, to samo z kamerą oraz wydłużono życie baterii. No, oczywiście to są moje testy, moje wyniki i być może miałem jakieś fatum, pecha z dwoma egzemplarzami, ale w czasie pisania scenariusza uświadomiłem sobie, że robiłem materiał o Dimensity dziewięć tysięcy plus, który jest tym samym co dziewięć tysięcy, ale z wyższym taktowaniem.
Który jest gorętszy? Dotknij gdzieś w tych okolicach.
Tutaj?
No.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Lepiej tak.
No ten.
Dużo?
Tak, parzy.
A gdy odpaliłem nawigację z wyłączonym ekranem, miałem godzinę S O T na pięćdziesiąt procent. Deską ratunku, albo raczej brzytwą ratunku jest szybka zestawowa ładowarka o mocy osiemdziesięciu watów, ładująca według producenta od jednego do sześćdziesięciu procent w piętnaście minut. Według mojego pomiaru w piętnaście minut ładuje się od pięciu procent, a do stu procent ładuje się w okolicach pół godziny. W zestawie oprócz ładowarki i przewodu znajduje się całe nic. Z rzeczy, które trzeba, ale nie chce się mówić, obsługa sieci pięć G, szybki czytnik linii papilarnych, Dual SIM, dioda I R do sterowania urządzeniami multimedialnymi, U S B C dwa kropka zero, zdecydowanie płaskie, suche, choć czytelne w brzmieniu głośniki stereo, no i aparaty. Są trzy. Jeden z nich to dwumegapikselowy makro, drugi ośmiomegapikselowy f dwa kropka dwa ultra szeroki o zawrotnej wielkości ćwiartki cala oraz główny Sony I M X osiemset dziewięćdziesiąt o parametrach bardzo zbliżonych jak do poprzednika Sony I M X siedemset sześćdziesiąt sześć. I o ile zdjęcia ze szerokiego kąta są bardzo słabe, nawet za dnia jest bardzo mizerna szczegółowość, ostrość, a zdjęcia wyglądają jak sprzed dziesięciu lat, tak główny aparat jest naprawdę przyzwoity jak na segment, który prezentuje, więc ani nie wybija się, ale też niczym nie odstaje od konkurencji. Współmiernie oczywiście siada jakość fotografii z mniejszą ilością światła, ale i tak co nieco z takiego kadru potrafi wyciągnąć. A to, co mnie zawsze irytuje w całej rodzince Oppo, czyli Realme, Oppo, OnePlus, telefon nocą robi tylko i wyłącznie zdjęcia w trybie nocnym. W sensie można wybrać sobie tryb Auto i Ultra Night, ale oba wykonują tę samą robotę. Klasycznie jeszcze próbka nagrywanego wideo w cztery K trzydzieści przez OnePlusa Norda trzy, gdzie swego rodzaju rodzynką, jak na ten budżet cenowy, jest możliwość nagrywania w maksimum cztery K sześćdziesiąt, chociaż też czemu się dziwić, skoro procesor swoimi osiągnięciami wydajnościowymi dorównuje Snapdragonowi osiem Gen jeden, osiem Gen jeden plus. Wracając jednak na ziemię, po pierwsze, no z racji dysproporcji, jaką dzieli ultraszeroki a główny aparat w cztery K, nie możemy przechodzić pomiędzy obiektywami, a po drugie mamy chyba tylko optyczną stabilizację obrazu, bo włączam tryby biegu i widać, że ten obraz nie jest tak stabilny jak w różnych stabilizacjach hybrydowych, więc wydaje mi się, że w cztery K ta stabilizacja jest tylko i wyłącznie optyczna. Podsumowując i reasumując, nie będę się rozwodzić, lać wody, szukać jakichś określeń i dorabiać historyjki do tego podsumowania, byleby film dobił ośmiu minut, bo wtedy mam więcej reklam i więcej zarabiam. Skoro tak naprawdę o Nordzie trzy po samym materiale wiecie już chyba wszystko. Po przetestowaniu w zasadzie dwóch egzemplarzy Norda trzy i po niezadowoleniu z jego kultury pracy, procesora, pod względem termiki, jak i baterii, czuję się wręcz zobligowany powiedzieć coś, czego nie lubię. Nie polecam, bo zawsze staram się znajdować jakieś pozytywy, jakieś cechy, które mogą kogoś zadowolić i po części tak jest, bo Nord trzy tym ekranem, wibracjami, designem rozpala serducho, ale niestety nie tylko serducho. Procesor, który tak naprawdę jest kluczowy do poprawnego funkcjonowania na co dzień, po prostu w chwili obecnej nie dowozi i tworzy zbyt dużą, przynajmniej dla mnie, barierę do przeskoczenia, zaakceptowania. Zawsze czuję taką pewną odpowiedzialność, za, jak materiał ma taki, a nie inny wydźwięk, no ale co ja mogę innego powiedzieć, skoro tak było podczas mojego testowania. Jeżeli chcieliście zakupić Norda trzy, a przeze mnie przez ten materiał nie zakupicie, to żeby nie zostawiać was na lodzie, poszukam alternatyw w podobnym budżecie i umieszczę link w opisie pod filmem. To jest link śledzący do sklepu x kom kropka p l, do mojego partnera. Kupując cokolwiek, kiedykolwiek z tego linku, po prostu informujecie X kom, że jesteście ode mnie, z mojego polecenia i w taki sposób możecie bezkosztowo, że tak powiem, wesprzeć moją współpracę niezależną z partnerem, za co dziękuję. Tak samo z siecią komórkową Mobile Vikings, z kodem darmowy rejs macie miesiąc za darmo podczas yy, przeniesienia numeru bądź też nowego numeru. Za tydzień jakoś Nothing Phone dwa... Dobra, nie przedłużam, ja jestem głodny. Sorry, sorry, że tak kończę, ale po prostu jestem głodny. Jest piętnasta prawie, a ja o trzynastej zazwyczaj e, obiad. Także dziękuję serdecznie za oglądanko. Wszystkiego dobrego, dużo uśmiechu, e, zdrówka, M P z Grubsona. Raz jeszcze dziękuję, do następnego razu. Cześć!